Inflacja w kwietniu wzrosła jeden i jeden procent miesiąc do miesiąca. To duży wzrost, który gdyby się utrzymał, wskazywałby na około dziesięć procent zmiany cen. Zamiast spadku cen widzimy tendencję wzrostową nawet w cenach żywności. Mimo względnie stałego poziomu w styczniu, w kolejnych miesiącach ceny rosły nieznacznie, by w kwietniu wyraźnie się zmienić. Najbardziej wzrosły ceny transportu o około cztery i cztery procent, odzież i obuwie trzy i jeden procent, drożeje żywność i napoje bezalkoholowe o około jeden procent, a najmniej wyroby alkoholowe i tytoń, które i tak są już dość drogie. W stosunku do kwietnia zeszłego roku ceny wzrosły o dwa i dwa procent i najbardziej podrożały transport cztery i osiem procent, żywność i napoje trzy i trzy procent, edukacja trzy procent, zdrowie trzy procent, rekreacja dwa i cztery procent, mieszkanie i nośniki energii jeden i jeden procent, alkohol i tytoń jeden i jeden procent, lekko potaniała łączność odzież i obuwie. Wydaje się, że jeżeli utrzyma się wzrost cen na wiosnę i nie zostanie skompensowany przez spadki cen żywności latem, inflacja w skali roku może wynieść kilka procent.